Trzeba mieć pasję, trzeba mieć pasję.
Okej.
Hop. Co byś sobie czułka nie rozbił.
To jest Igą Świątek.
Poplączą mu się nogi.
Uuu, dawaj, jestem kurna gotowy. Rzuciłem ci cikitę pod nogi. Dzień dobry Państwu, witam w Odpicuj Winiego numer czternaście. Program, który ma za zadanie odpicować mnie, czyli doprowadzić do stanu używalności. Dzisiaj jesteśmy na padlu. W moim pojęciu jest to jakaś odmiana tenisa ziemnego. W tenisa ziemnego grałem, w padla nigdy. Czego się spodziewam? Nie wiem do końca. Myślę, że dosyć intensywnego treningu. Są momenty, w których zamierzam się nie przeforsowywać, tylko ze względu na to, żeby e, po prostu nie dojechać e, moich e, nóg. E, ale oprócz tego będę dawał z siebie wszystko. E, no i co? Oglądajmy. Dzisiejszy trening z aktualnym mistrzem Polski w padlu, Tomasz Smokowski. Nie ma żartu.
Czy ty jesteś przygotowany? To nie jest łatwa sprawa, to nie są tanie rzeczy. Tak, ale dasz radę.
Okej.
Nie.
Słuchaj, jestem przygotowany jak najbardziej, zaciekawiony e, przede wszystkim w ogóle zasadami, bo rozumiem, że one gdzieś e, różnymi niuansami różnią się od e, tenisa.
Na takie najprostsze zasady gry to przekonasz się trzy razy łatwiejsze od tenisa. Serio.
Jak wygląda surf? Bo, za, bo zauważyłem, że jest zupełnie inny niż w tenisie.
Serwi... O, widzisz. I, i, I to jest właśnie największa przeszkoda dla człowieka, który jak ty przychodzi pierwszy raz grać w padla. Gdybyś poszedł pierwszy raz grać w tenisa, to z racji tego, że serwis jest z nadgłowy i jest to najtrudniejszy element do wyszkolenia w tenisie, to nie pograsz. Nie pograsz w tenisie, bo będziesz, kurde, robił jak w kometkę jakieś takie dziwne ruchy. A tu serwis jest najbardziej naturalny z możliwych, to znaczy rzucasz sobie piłkę o glebę i wprowadzasz z dołu. De facto nie potrzebujesz żadnych wielkich umiejętności, żeby cieszyć się grą w tę grę na takim najbardziej bazowym e, poziomie. A już jest fajnie, zobacz. Bardzo dobrze. Słuchaj, mamy razem z nami trenera e, Kubę. Kuba jest wielokrotnym medalistą mistrzostw... Teraz tak zupełnie serio, bo ze mną coś przykitował. Natomiast Kuba jest wielokrotnym medalistą Mistrzostw Polski w padlu.
W małym palcu ma całe zasady zrobić i dzisiaj pierwszy trening. Ja dołączę, jak rozumiem, mam dołączyć do Winiego. Dzisiaj mam dołączyć do ciebie jako ten taki element przeszkadzająco e, wsparcie rozrywkowy.
Rozrywkowy.
Ja stoję z tyłu, dogaduję, ty grasz.
Ale powiem Ci, że ostatnio zapytałem e, moich widzów, e, e, z kim e, powinniśmy zrobić e, trening.
Tak.
E, no i e, wsi- e, e, tak, tak, wyobraź sobie, że była taka propozycja również.
Smokowski w padla. <laughs> Tak. Ja wiem, że są widzowie, którzy robią sobie z tego heheszki, że ja nic nie robię, tylko w padla gram, ale wiecie co? Trzeba mieć pasję, trzeba mieć pasję. A kto pierwszy, kto jeden raz zagra w padla, zapewniam was, Wini wraca, Wini, zobaczysz po tym jednym razie, będziesz chciał tu grać dużo, dużo więcej. Zapytam cię na koniec.
Czyli łapiesz rakietę tu, trochę luźniej w przedramieniu, żebyś nie ściskał tak bardzo. I teraz tu, żeby ci chodziło o, żebyś tu miał na tyle luźno, luźną rękę, żebyś w razie czego tak mógł popracować. Okay?
Okej.
I tym chwytem praktycznie załatwiamy wszystko, każde uderzenie z jednej czy drugiej strony. Tylko jeżeli grasz, powiedzmy tu, to po prostu tu, hop, hop.
Okej.
I tylko ten chwyt, teraz już wie, złapałeś chwytem takim forehandowym. I mamy przede wszystkim to, ten sznurek, to jest jak kwestia bezpieczeństwa. Zakładamy tu i zacząć.
Bardzo to jest istotna kwestia, co byś sobie czułka nie rozbił.
A to na, nie, co partnerowi czułka, bo, czuł,
Okej.
Albo... O.
bo czółko to można sobie rozbić nawet yy, mając zapięty sznureczek, bo
Wiem.
Wszystko można.
Jestem tego najlepszym dowodem, już dwa razy miałem podbite oko przez własne uderzenie rakietą padlową.
tak, a nie, a nie, są tacy, którzy sobie jedyneczkę wybili.
Okej. A jakie są w ogóle zasady gry?
Zasady gry są zbliżone do tenisa ziemnego. Punkty składają się na gemy, gemy składają się na, e, na sety i gramy do dwóch wygranych setów.
A wszystko jest jak w tenisie. piętnaście, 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 trzydzieści, trzydzieści trzy, po trzydzieści i tak dalej.
Zadałeś pytanie, jak długo jest ten sport. Ten tak, sport już jest około pięćdziesięciu lat.
pięćdziesiąt lat. Okej, a ja o nim usłyszałem może pięć lat temu.
Pochodzi, pochodzi z Ameryki Południowej.
I dlatego moja mordo moja, Argentyńczycy i Hiszpanie są w to najlepsi i czekamy na młode, padlowe talenty, żeby wreszcie ktoś podbił świat z Polski. No.
Słuchaj, tam masz syna.
Kolega, kolega Słowiński już nie. Kolega Smokowski próbował, też nie. Zobaczymy, co z tobą. <laughs>
Padel, czym on się różni od tenisa, czym się różni od squasha?
Od squasha to przede wszystkim tym, że gramy dwójkami, bo to jest gra deblowa. W squasha nie zmieścimy czterech zawodników na korcie, więc tu się gra tylko w debla.
Zawsze się gra w debla tutaj? Aha, okej.
Zawodow, zawo podczas zawodów e, turniejowo zawsze gramy w debla. I to jest, to jest taka, e, taka różnica. E, ze squashem jeszcze dla treningu.
A gra się czasami jeden na jeden? Tak dla...
Dla treningu ewentualnie w tej chwili tak bardzo amatorsko są wprowadzone korty singlowe, które są po prostu węższe.
No. Okej.
Długość mają taką samą, ale są węższe i to powoduje, że można zrobić taki trening na takim korcie. On jest trochę tańszy.
Można przyjść we dwie osoby, bo na całym korcie biegać po całym, po, po całej szerokości nie da rady. Jeżeli gramy, nawet będziemy mieli bardzo szybkiego zawodnika, to się nie da, bo ten kort jest za mały. Więc y, trening jak najbardziej dwójkami do zrobienia albo w trzy osoby. Po prostu jedna osoba stoi w rogu, a dwie grają po drugiej stronie. I że piłka po odbiciu od ściany, bo w tenisie jak przepuścimy piłkę, to jest koniec akcji, a tu tak naprawdę akcja się zaczyna dopiero yy, na nowo, jak puścimy piłkę na ścianę, bo czasami specjalnie puszczamy piłkę na ścianę, żeby wybić przeciwnika z rytmu. Te ściany nam mają za, za zadanie pomagać i one powodują, że ta gra jest bardzo yy, taka nie, nieoczywista.
Czy można powiedzieć, że padel jest trochę wolniejszy niż tenis?
Teraz akurat jest, zrobił się bardzo szybki. Był wcześniej rzeczywiście wolniejszy. Teraz zaczyna iść to wszystko w stronę takiego yy, zintensyfikowania gry i rzeczywiście on jest bardzo, bardzo szybki. Te odległości powodują, że tam trzeba mieć sporo, sporo e, refleksu i lepiej czasami specjalnie puszczać piłki niż brać za dużo, bo ta ściana nam pomaga.
Rozumiem, że piłka może się odbić raz.
Tak, jeżeli piłka się, musi się odbić, żeby była dobra, to musi się odbić w polu, a pole to jest wszystko to, co jest na ziemi, w tej chwili widzimy na niebiesko.
Tak.
Piłka uderzająca bezpośrednio w ścianę po stronie przeciwnika jest zagraniem autowym. Tak jakbyśmy liczyli, że ściany, które są, to są linią pionową po prostu e, autową.
Czyli musi być najpierw kozioł, a dopiero potem krata, albo kazioł, kozioł, szyba.
Ale nie może polecieć od razu na ścianę.
Tak, nie może w powietrzu trafić w ścianę, musi się odbić od, od kortu.
Rozumiem. Dobra.
To co?
No to...
Próbujemy chyba.
No tak, no.
Wszystko już wiesz i teraz, teraz je, jedziemy.
<laughs> Już wszystko wiem.
Pamiętaj o tym, co mówiłem na początku, że chwyt, bo już uciekł ci na forehandowy taki tenisowy. Zmienimy na, na ten kontynentalny. Staraj się rozluźnić rękę i teraz grasz na razie tylko forehandem, właśnie, tylko bez, bez tych takich ruchów
Dobra.
Dawaj, Wini!
dodatkowych, bez wachlowania. Krótko i jedziesz, jedziesz z Tomkiem.
Wielka przyszłość przed tobą!
Trzeba powiedzieć, że to są pierwsze odbicia, które miałeś, prawda? W tej chwili.
Tak.
I jak widać, osoba względnie sprawna jest w stanie wejść i naprawdę od razu czerpać z, tego, z tej gry przyjemność. Backhand teoretycznie jest bardziej naturalny, nadal, nadal ten sam chwyt, okej, dobra. I teraz tak, ustawiasz się bokiem, pilnujesz tylko, żeby ręka trochę dalej od ciała, tak jakbyś ramę taką zatrzymał sobie. Tutaj rakietę przytrzymujemy i teraz stąd luźno, jak w tenisa, tu, hop, i do przodu, i do przodu, i do przodu.
To teraz yy, pokażę Ci jakby kwintesencję padla, czyli granie po ścianach.
Na koniec będę musiał ja stanąć i zagrać serię, żeby trochę pokazać, jak to może naprawdę wyglądać.
To dla Ciebie może być trudniejsze, bo Ty masz odruchy takie, żeby piłkę odbijać jednak, jednak po koźle.
Okej. No tak, w ogóle nie, mi nie dochodzi do głowy, że ja mam jej pozwolić, tak.
Że, że od drugiej strony ma piłka lecieć, nie?
To jest dla mnie w ogóle totalnie dziwna rzecz.
No tak, to, to, to jest... To w, w obronie gramy w tej strefie i najlepiej jest od razu stanąć lekko ustawionym. Można nawet przyjąć tak, że rakietę tutaj trzymam sobie na ścianie.
Mhm.
Rzucam piłkę, pozwalam jej przelecieć przed siebie, a rakietą śledzę. Uwaga! To jest proste. Od razu stajemy bokiem.
Dobra? I do przodu. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze. I następny. Jeszcze raz. Rakieta od razu na ścianę, na ścianę.
Niżej zejść na nogach troszkę, niżej na nogach. Dobrze.
Super. I teraz, a teraz spróbuj tym ruchem, takim jakbyś czopowy, właśnie slajsowym, jak mówiłeś, że z tenisa stołowego. Hop. No i bajka. Zobacz, proszę bardzo. I teraz Tomek.
Zaraz ja, pokaż.
Okej, utrudniamy. Radzisz sobie znakomicie, więc stajesz z pozycji wyjściowej, czyli normalnie.
Dobra.
Stajesz i teraz musisz dojść do pozycji takiej, czyli do tego, co przed chwilą już miałeś wyizolowaną pozycję. Już, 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 tak? Hop. No i ekstra. To jest to kwestia tego przygotowania. Hop, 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 hop. I w przód. No pięknie. Trochę za, trochę za duży ten zamach teraz był.
Dobrze, bo już myślałem, że, jest za, że ma taki talent, że...
Nie no, talenciak jest, no co?
Jest.
Od razu ty musisz piłkę przepuszczać, jak tak być blisko niej, jakbyś przepuszczał ją praktycznie obok, obok nogi. I idziesz z nią i potem wychodzisz tam, gdzie czujesz, że ona będzie.
Dobra.
To też nie jest tylko tak, że się poruszamy za piłką, ale musimy, musimy trochę antycypować miejsce, w którym ona spadnie. Bardzo dobrze. Hop. Dobra, a próbujesz z obrotem?
Tak, dawaj mu z obrotem, musi być z obrotem.
Z obrotem. Twoim zadaniem jest pójść z rakietą tak. Lewa noga do tyłu, do ściany.
Okej.
Dawaj, spróbuj pokazać. Lewa noga, tak. Potem prawą zachodzisz tu. Prawą zachodzisz tu i z uderzeniem idziesz do przodu. Tak jakbyś cały czas śledził piłkę.
I teraz uwaga. Poplączą mu się nogi na sto procent.
A!
Szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze, dobrze,
Brawo!
Prawie!
dobrze, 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 dobrze.
Ekstra!
Dobrze, dobrze, dobrze.
E? Pozwalamy, żeby ona... Tak jest. Pozwól... Trzeba się pozwolić piłce przelecieć. Do tyłu, do tyłu.
Nie chcę, żeby mi jakaś piłka przelatywała.
Uuu, dawaj, jestem kurna gotowy!
Dobra, to teraz jeszcze większy level trudności. Teraz piłka jest zagrana od dwóch ścian. Uwaga. I zagranie. Tylko pamiętaj o tym, żeby się już potem nie, nie może spaść drugi raz.
Yeah.
Rakieta przed sobą, hop i zagranie. Dobrze, obserwuj, prowadź, patrz na piłkę cały czas.
Ach, prawie. Dobra.
Patrz na piłkę, jak uderza.
A, cholera ty. Zbił ktoś z was, z was kiedyś szybę?
Nie, na żywo nigdy tego nie widziałem, ale byli tacy zawodnicy.
Także Wini, nie wpadaj na szybę. Jesteś już dwadzieścia kilo w dół, ale jeszcze nie wpadaj na szybę.
Proszę, od razu!
Yeah, boy!
Passing shot!
Bez szans, bez szans.
Staraj się oceniać, gdzie ona będzie. Hop. Okej. Troszkę tu najpierw. Hop.
Ach,
Hop. Dobrze, dobrze.
prawie.
Szybciej rakieta. Na dole, na dole rakieta. Hop. I dwie zasady są przy serwie istotne, które przede wszystkim nie można rzucać sobie piłki tak, żeby z góry atakować. Nie można uderzyć jej wyżej niż yy, kolec biodrowy.
A, okej, to jest zasada.
Zasada tak, bo jakby było tak, to ja bym sobie grał w ten sposób i jest bardzo ciężko do odbioru, tak?
No dobra, czyli byłyby serwy tenisowe po prostu.
No, to jedna zasada, a druga zasada, nie mogę zagrać piłki pod takim kątem, żeby uderzyła, wpadła na kratę najpierw. Czyli nie mogę serwować w ten sposób, nie?
To jest out.
To jest out. Jak normalnie w grze, to jest, w grze jest wszystko ok, to tylko przy serwie nie jest.
Okej.
W trakcie wymian to takie uderzenie jest już bardzo podoj-, po-, pożądane, bo po odbiciu się od kortu, jak wpadnie w kratę w trakcie wymiany, no to ta krata, y, różne kąty, nie?
Punkt dla...
I to jest super. Ale przy serwisie to jest jedyna taka zasada, że jedynie przy serwisie nie możesz trafić nawierzchnia i krata.
Okej.
Nawierzchnia, szyba, super, ale nawierzchnia i krata nie.
Ok, to teraz właśnie zagramy uderzenia przy siatce, wol, wol, wolej, prawie podobny, bardzo podobny do tenisa, do tenisowego woleja i później uderzenia z powyżej linii głowy, powyżej linii barków, bandecha, wibora i zwykły smecz.
Wibora bandecha to nie są nazwy drinków, uważaj.
Okej. Nie znam takich.
Bierzemy trochę,
Ale jest jedno ładne uderzenie, wiesz jak się nazywa? Chiquita się nazywa.
Chiquita.
tak,
To jest Chiquita.
Coś takiego.
Chiqui, Chiquita to jest zagranie, wrzucenie piłki przeciwnikowi pod nogi, żeby ona mu spadała, żeby wymusić ruch, ruch do przodu.
To jest Chiquita.
Jeszcze są uderzenia
Wrzuciłem ci Chiquitę pod nogi. Kto jest Igą Świątek e, padla?
polskiego padla?
Nie, światowego.
Światowego?
Iga Świątek jest e, światowa, no.
To w tej chwili, w tej chwili a, ale, ale Galan i Juan Lebron, którzy się roz, roz, rozstawi, zmienili, więc już nie są, nie są, nie są, nie są parą.
Hiszpania. Hiszpania, Argentyńczycy.
No, na, na...
Chcesz powiedzieć, że LeBron rzucił e, kosza?
<laughs> Tak, tak, tak.
LeBron, tak. LeBron, no.
Się zabrał za to?
Tylko że Juan, Juan Lebron, ale, ale para,
Słuchaj, jestem, idę o zakład, że Juan LeBron w takiej Hiszpanii, jak rzucisz LeBron, to w Hiszpanii mało kto skojarzy James, tylko będą mówili, a Juan, naprawdę, okay.
że to jest tak, że to jest,
Jestem przekonany.
jest myślę, że ta, tak, myślę, że tak może być, a w tej chwili numerem, numerem jeden para Arturo Coello i jego partner Agustin Tapia.
To jest gwiazda.
Młodzi, młodzi, młodzi Argentyńczyk i Hiszpan.
Czekamy na Polaków. Na Stupaczuka nas nie stać, na Smokowskiego już trochę za późno, czekamy na Winiego. Słuchaj, ciekawostka jest taka, że prezydentem Światowej Federacji Padla jest Nasser Al-Khelaifi, czyli prezes Paris Saint-Germain, piłkarskiego Paris Saint-Germain.
Okej.
Czyli on sam gra, w ogóle e, jest absolutnym, e, absolutnie powszechnym, że wszyscy byli piłkarze łupią w padla. Zidane, Ibrahimowicz, dobrze grają. Neymar, Piqué, Puyol, wszyscy.
No dobra, umówmy się, to są bardzo wysportowani ludzie, którzy myślę, że jeżeli się zabiorą za jakiś sport, to raczej będą w nim nieźli chociaż.
Kilka zasad, żeby pokazać, jak z tym wolejem, ok? Przede wszystkim znowu krótko, nie, nie robimy dużych zamachów, raczej tak jakbyś chciał pacać po prostu piłkę, to będzie łatwiej po, do, do kontroli.
Dobra.
I to są woleje, jeden forehand, drugi backhand, a zagranie z góry bardziej obok, obok ciała. Tak jakbyś chciał uderzyć piłkę tutaj w tym miejscu, ok? Tutaj.
Wyobrażę sobie, że to jest mucha.
Bardzo dobrze.
Ustawiłeś rakietę za bardzo, za bardzo tak, taką, taką pacą, a to musisz odprowadzić tak.
Dobra. Kąt.
I, i krótki ruch, krótki ruch, bo dlatego ci idzie w siatkę, bo za bardzo ściągasz w dół. Nie dodawaj siły, zagraj jego siłą. Chwyt młotkowy, to jest w ogóle ustawienie twoje bazowe, podstawowe uderzenie, czyli żaden taki tenisowy, nic z tych rzeczy, bo tutaj nie ma topspina, czyli trzymasz jakbyś chciał, dlatego to jest młotkowy, kontynentalny tak zwany chwyt.
Dobra, to teraz bandeja jeszcze.
Bandeja to taka
W ogóle z hiszpańskiego tacka.
niepokorna dziewczyna.
I to takie kelnerskie zagranie, jakbym niósł tacę w ten sposób, tak. Tacę z piwem nie? Niosę i, i zagranie.
Okej. I zrzucił ją e, klientowi na łeb.
Cała tutaj, cała tutaj trudność polega na tym, żeby na tyle daleko odsunąć się nogami. Mecz w padlu tym się różni od mecza tenisowego, że nie uderzasz wysoko jak w tenisie, tylko wręcz przeciwnie, żeby odbić piłkę.
Że nie serwujemy z nad głowy. Nie czuję.
Jeżeli odprowadzasz lewą rękę tu, to to jest twój punkt. Tutaj, gdzie moja pięść, gdzie masz odbić piłkę.
Dobra, na wysokości czoła.
Innymi słowy, i na wysokości czoła, z takiej odległości od siebie.
Uch, tak. Nawet jeszcze dalej, żebyś miał prostą, zupełnie prostą rękę.
Dokładnie tu.
Jakbyś chciał rakietą rzucić w bok.
Dokładnie tu, dokładnie tak. Czyli tak, jak lecisz, leci ci piłka, odsuwasz się, odsuwasz, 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 żeby ona była tu i wtedy wyprowadzasz uderzenie z ruchem do przodu. Dokładnie.
Weź spróbuj sobie jeszcze, żeby samemu sobie znaleźć ten punkt. Stajemy z piłką w ręku, rakieta przygotowana, rzucam piłkę sobie tu do boku, żeby, żeby ją w ten sposób zagrać.
Dobra.
Nieźle, nieźle, tylko jeszcze tu, żeby piłka była tu.
Dobra.
Rakietą daj do niej, wyciągnij rakietę do niej, tak jakbyś próbował uderzyć. Tu, ok? Proszę. Wow! Lepiej niż Tomek po tylu latach. Brawo.
A, widziałeś? Widziałeś?
On ma talent, on ma, on ma talent, on ma talent.
Ja dziękuję.
Ja dziękuję ślicznie.
Ewentualnie możecie zagrać we dwóch na mnie i to też możemy zagrać mecz.
No dobra, dawaj. To zagramy, gemika.
Dobra.
Wini. Brawo, Wini!
Esa!
No dobra.
Pięknie, brawo. O, patrz, są pompeczki, są pompeczki, są pompeczki.
Masz. <laughs>
Przegrał z nami.
Dzięki wielkie.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki, Braszku, dzięki, Kubuś.
Tomek, dawaj jednego.
No ale nie mów, że nie jest to fajna gra. Tak serio.
Dziękuję, Tomasz.
Nie mów, że to nie jest fajna gra. Ale jest, powiem ci,
Kurde, znowu zastraszany. Muszę mówić to, co chcą.
no mów, tak jest.
Okej, słuchajcie.
Ty, ale pierwszy, pierwsza zapotka poszła.
Tak naprawdę jest to okropna, wstrętna gra. Wybieram pływanie. <laughs> Nie, jest świetna gra. Powiem wam tak. E, totalnie mógłbym mieć na to zajawę, ale potrzebuję dwadzieścia kilogramów mniej, bo czuję po prostu, e, nie no, jedną rzecz, ja czuję troszeczkę e, tą, e, tutaj kostkę i czuję troszeczkę kolanko.
No. Poruszania się, tak. No wiesz, tutaj wymaga to niskiej pracy na nogach, nie ma co gadać.
E,
To, to...
wiem, e, i chodzi o to, że czuję, że dziesięć dwadzieścia kilogramów I to już byłoby bliżej, żeby w takie coś grać, no nie mówię o tym panowie, jak po prostu no, macie normalną wagę i wtedy to jest zupełnie inna rozmowa, no nie?
Ale zobacz, byłeś godzinkę, patrz ile już uderzeń, patrz ile piłek wraca z twojej strony na drugą, czyli już zaczynasz czuć samo uderzenie. Po prostu, nie?
Nie no, mi się to podoba, jest fajne i nawet y, powiem, że troszeczkę właśnie mniej obciążające niż tenis y, ziemny.
No.
E, no, e, bardzo fajna rzecz. Za dwadzieścia kilogramów widzimy się.
Szac.
Dziękuję bardzo.
Albo napadlowe. Kubuś. Dzięki.
Essa!
To ja ci powiem tak, ty pewnie nie widziałeś Winiego trzy miechy temu. Ja widzę pół kilo, znaczy nie pół kilo, tylko pół obywatela mniej zrzuca.
Nie, nie miałem okazji. Ale to...
Naprawdę, naprawdę zrzuca. A teraz o jego postępach padlowych to lepiej, żebyś ty powiedział, bo on dzisiaj miał pierwszy raz w ręku rakietę padlową i co?
No, to sam też możesz powiedzieć, że sprawiał ci trochę problemu na koniec. Kilkoma uderzeniami minął cię bezpośrednio. Już nie musisz tak oka puszczać.
Okej.
Bardzo szybko łapał. Nawet te, widać, że mówił, że grał w tenisa.
Łapie. To prawda.
Widać to było, że, że, że ma trochę ruchy tenisowe, ale ściany nie były mu obce od razu na początku.
Tak.
Nie miał takich odruchów, że, że nie jest w stanie puścić piłki, że tak.
Panika, spóźniony na ten, no.
Był spokojny w tym wszystkim i widzę potencjał zdecydowanie.
Ja też widzę. Ja też widzę potencjał yy, na przyszła gwiazda padla w Polsce, Winicjusz.
A, i waga sto dwadzieścia kilogramów, czyli standard kilogram tygodniowo.
Radą, którą powinni zapamiętać wszyscy planujący lub ci będący już w redukcji, jest to, by nie stawiać zbyt radykalnych kroków na skutek zbyt pochopnie wyciągniętych wniosków, ponieważ waga w redukcji nie spada liniowo. My oczywiście możemy sobie założyć jakiś tam spadek masy ciała, na przykład w skali tygodnia, natomiast człowiek to nie jest robot, którego możemy sobie zaprogramować. Przestój wagi czy jej wahania, które zdarzają się zarówno Winiemu, jak i wielu innym osobom, które są w procesie redukcji, czyli które po prostu się odchudzają, są w pełni normalne i naturalne i są zależne od wielu czynników, chociażby takich jak jakość snu, ilość stresu, oczywiście podaż kalorii, czyli to, ile jemy jedzenia, ale także zależne są od ilości i jakości wypróżnień, bo jeżeli na przykład mamy zaparcia przez kilka dni na skutek nieprawidłowej diety, to logicznym jest, że będzie to miało swoje odzwierciedlenie na wadze. Najczęściej zdecydowanie bardziej wahania wagi dotyczą kobiet z uwagi na tę zmienność sekrecji hormonów w poszczególnych dniach cyklu. Przede wszystkim nie panikuj, jeśli przy cotygodniowej kontroli postępów nie zauważysz na wadze takiego spadku, jaki sobie zaplanowałeś. Zastanów się, dlaczego tak się stało i przeanalizuj, czy przypadkiem ten sobotni wypad na miasto nie sprawił, że nadrobiłeś cały deficyt, który wypracowałeś trzymaniem się planu od poniedziałku do piątku. Tak, to jest możliwe.
Organizm z czasem się przyzwyczaja i by mógł osiągać więcej, potrzebuje nowych bodźców i zmian. To oczywiste. Spójrz. Jeżeli cały czas na płaskie na klatę robisz stówą w czterech seriach po dziesięć powtórzeń, ale chciałbyś wycisnąć sto pięćdziesiąt na raz, to nie zrobisz tego, jeżeli nie sięgniesz po większy ciężar. Nie wyciśniesz stu pięćdziesięciu na raz, jeżeli cały czas będziesz jechał tą stówą. Potrzebujesz bodźców.